Poczekaj, poczekaj, pomogę ci.
Dam sobie radę. Czasem cygaro jest tylko cygarem i niczym więcej. Sigmund Freud. Loverowi. JEDŹMY RAZEM!
Siema!
Tu loverowi. JEDŹMY RAZEM!
Witamy Was z Rybnika, skąd zapraszamy Was na Eurobajkę, czyli wyprawę rowerową przez Europę. Przemierzymy około 3500 km, zwiedzimy niesamowite miejsca, a wszystko postaramy się Wam udokumentować i przedstawić w filmikach. Odwiedzimy takie miejsca jak Wiedeń, Bratysławę, Budapeszt, Balaton.
Wenecję. Jezioro Garda. Romea i Julię odwiedzimy.
Jedźcie z nami. Jedziemy na bajkę, na Eurobajkę. Świat jest bardzo mały. Właśnie odwiedziliśmy panią Kasię, która jest rodziną Oli. Serdecznie pozdrawiamy, dziękujemy za kawkę i ciasto. Poczekaj, poczekaj, pomogę ci.
Dam sobie radę. <laughs>
Oj. Ostatnie polskie pola. I Ola.
No nasz dzień numer 1 i pogoda po prostu dopisuje tak, że hej, ale jest na razie bardzo ciekawie i mamy dużo energii i pozytywnych myśli. <laughs> Wow.
<laughs> Dobry. Możemy tam boczkiem? Super. Dzięki. Przejeżdżamy przez Odrę, żeby za kilkadziesiąt kilometrów już po stronie czeskiej rozbić się przy niej. Właśnie wjeżdżamy do Chałupek, gdzie znajduje się przejście graniczne polsko-czeskie. Już za chwilę opuszczamy naszą ojczyznę na jakieś 2 miesiące. Ekscytacja, lekki stres, ale mamy nadzieję, że będzie dobrze.
Muszę przyznać, że ścieżki rowerowe od Rybnika jak na razie są super.
Dla pewności zajechaliśmy jeszcze pod samochód Straży Granicznej. Tam państwo wytłumaczyli, jak to teraz wygląda. I okazuje się, że jak najbardziej możemy teraz jechać do Czech.
Teoretycznie bez problemu, ale jeżeliśmy wjechali i za chwilę wracali, to teoretycznie potrzebujemy mieć negatywny test covidowy.
Ale nie, jak mamy szczepionki.
Tak żeśmy szybko jechali, że prawie byśmy przeoczyli, że już na granicy. <laughs>
Proszę. Czeska Republika.
I okazuje się, że właśnie jak wjechaliśmy do Czech, to za nami jest 10 czerwca, możecie sobie to teraz sprawdzić. Rozpoczyna się <laughs> zaćmienie słońca.
Woda! Na ten skwar, na ten upał. Najlepsze, co może być.
I tak wygląda droga do Ostrawy. Jedziemy sobie ścieżką rowerową. No i chyba złapie nas burza chyba złapie. To, co się znajduje za mną w tym momencie, to Dolne Witkowice, czyli opuszczona huta.
Tak naprawdę cały kompleks, gdzie realizowany był cały proces technologiczny. Podobno jedyne takie miejsce w Europie. W swoich najlepszych latach zatrudnionych tam było ponad 20 tysięcy osób. Wyprodukowane łącznie zostało tam około 42 miliony ton koksu i 90 milionów surówki żelaza. Robi wrażenie.
Ten najwyższy budynek, który jest za mną, to Bolt Tower. Wieża, na którą można wejść. Wejście kosztuje 200 koron, czyli około 35 zł. Kierujemy się na Pribor, gdzie pewnie w dniu jutrzejszym dopiero odnajdziemy i położymy się na kozetce Sigmunda Freuda. Ogólnie to jest niesamowite, jak Ostrawa i ogólnie Czechy są przygotowane rowerowo. Cały czas jedziemy sobie na super infrastrukturze rowerowej. Jest niesamowite znaki poziome, pionowe. Moi drodzy, jeżeli kiedyś będziecie w Czechach, najlepszą aplikacją do odnajdywania trasy są mapy.cz. Nie to co Google Maps, które zaraz zgubi drogę.
Ola?
Humus. Super. Szybka przekąska, jeżeli nie jesz mięsa, a jest się głodnym na wyprawie.
Co to za rzeka?
Odra.
Powoli dzień zbliża się do końca. Brama Morawska stała przed nami otworem. Droga piękna, całkiem płasko, pomimo kilku wzniesień. Powoli szukamy miejsca na nocleg. Plan jest taki, aby rozbić się niedaleko Odry. Może trochę na przypale, może nie. Odjechaliśmy całkiem sporo od miejscowości i rozbijemy się tutaj. A tutaj w dole już podbiegam i wam pokażę, bo to, co płynie, powinniście kojarzyć. To jest Odra. Towarzyszy nam cały dzisiejszy dzień. Dobra, Ola, bierzemy się za robotę.
Tak blisko wody, a jednak tak daleko, bo tam jest tak głęboko.
Pierwszy dzień dobiegł końca. Powoli pakujemy się do namiotu. Jak, Ola, wrażenia?
Ja już w piżamach, proszę Państwa. W piżamach. Pokaż, jaki mam kaptur. I opaleniznę. A co tu się kroi?
<laughs> Dzisiaj dania z proszku. Gorący kubek i zupka chińska. <laughs>
Właśnie idziemy spać, a słuchamy sobie radyjka. Tutaj tego, pokaż radyjko, tu tego radyjka. Ale przed chwilą widzieliśmy mnóstwo nietoperzy. I ja się bałam, że mi się wkręcą we włosy. I było przerażająco, przerażająco, nie przerażająco, przerażająco. Mnóstwo nietoperzy. Straszne. Dobranoc.
Dzień dobry. Jeszcze trochę śpię, bo całą noc latały samoloty. Bo okazało się, że tu, gdzie się rozbiliśmy, jest niedaleko lotnisko. I jeszcze do tego jakieś zwierzaki tu podbiegły i krzyczały.
A więc zbieramy się za chwilkę i lecimy do Freuda.
Może u niego się wyśpię.
Godzina 5:15. Za chwilę pakujemy już namiot. Wszystkie sakwy powoli wychodzą na zewnątrz. Wyjeżdżamy na drogę rowerową. Gdzie?
Droga ładna, ale wąska. I jak jest z górki i taki samochód za tobą jedzie, a jesteś tak jak ja, że boisz się zjechać z górki, to nie jest do końca przyjemnie, bo boisz się, że w ciebie pierdyknie.
Dojechaliśmy właśnie do Pribora. Najpierw lecimy do sklepu kupić wodę, bo musimy zrobić kaszkę.
Siankę.
A, Ola krzyczy, że owsiankę. Tego nie lubię i tego nie lubię, ale trzeba jeść. Jak chce się do Wenecji dojechać, to trzeba oszczędzać wszędzie. Jesteśmy właśnie w Priborze, przed domem Sigmunda Freuda, rodzinnym domem, w którym spędził pierwsze 3 lata swojego życia. Następnie wyprowadził się z rodzicami do Wiednia. Przed muzeum, które jest obecnie w renowacji, znajduje się kozetka, na której można przysiąść i czekać na diagnozę.
Czasem cygaro jest tylko cygarem i niczym więcej. Sigmund Freud.
O! Uważaj!
Niby nie góry, a pod górkę ciągle.
Właśnie Ola zapytała, czy nie chciałbym tutaj kilku ujęć dronem nakręcić. Wydaje mi się, że jest to niemożliwe. Tam za nami to białe, to lotnisko, więc odpuścimy. Ale ujęcia z drona na pewno pojawią się podczas Eurobajki. Jedziemy do pałacu w Kuninie, ale po drodze są inne pałace, no bo po czesku mówią, że to zamki. Jesteśmy przed pałacem w Kuninie, który powstał w XVIII wieku. Zbudowała go szlachta, aby uczyć dzieci. To była tak naprawdę szkoła na początku. Franciszek Palacki, czeski historyk, późniejszy ojciec narodu czeskiego, uczył się właśnie w tym pałacu, a we wcześniejszej szkole. Z Polski jadę, ale ciężko jest.
Daniel.
Ahoj.
Najadę czy nie najadę? O! <laughs> Najechałam.
Górki dają w kość. No ale nie może być cały czas płasko.
Były przed chwilą okropne podjazdy, a zjazdy były takie, że nie powiem, co mało nie zrobiłam w gacie, za przeproszeniem. Spójrzcie tam, tam, tak, o tam daleko.
Cały dzień pod górkę i cały dzień z górki. Wody daj.
Nie ma wody.
Gdzie tu są sklepy? Nie ma sklepów. Ola, idzie robota?
Idzie robota jak trzeba. Zasuwają chłopaki jak trzeba.
Eje, tam dalej, jak nie wiem, a my w to wjeżdżamy, albo co? <laughs> No to skończyły się z lekka te górki. Jesteśmy teraz w dolinie rzeki i powoli zmierzamy do zamku. W Helfstein, Helfstosie. Ołomuniec będzie jutro.
Najlepsza część dzisiejszego dnia to odkrycie, że rzeka płynie z nami. Czyli będzie albo płasko, albo z górki.
Ale ładny, patrz. Rezygnujemy z tego zamku.
I teraz też mogę pomachać. Pozdrawiam!
Dzisiejszy dzień powoli dobiega końca. Byliśmy w sklepie, tym razem w Lidlu. No i tak sobie myśleliśmy, jak to z tymi cenami. Chyba jest bardzo porównywalnie, jeżeli chodzi o Polskę. A niektóre produkty są też tańsze. Wiecie, o jakich produktach mówię. Jedziemy w poszukiwaniu noclegu. Znowu na dziko. Odrobinę za miastem. Mamy wypatrzoną na mapie pewną miejscówkę. No i moi kochani, pola chmielu. Chmiel, chmiel, chmiel. Czeski chmiel.
A co jest w chmielu? Herbata chmielowa. Albo zupa, jak to woli.
Herbata chmielowa.
Za nami mamy piękne, nie wiem, można to nazwać jeziorkiem, nie wiemy dokładnie, czy to jest na pewno jeziorko, jakiś zbiornik wodny i za chwilę do niego wskoczymy, bo marzyliśmy o tym od samego rana, a nawet bym powiedziała, że od wczoraj wieczora i już się nie możemy doczekać i buziaki.
No jest ciężko, ale nie poddajemy się. Znajdziemy ten nocleg. No nie jest idealnie, ale mogło być gorzej. Pozwólcie, że szybko się rozbijamy. Może do zobaczenia w namiocie, ale widzę, że bateria pada, więc prawdopodobnie do zobaczenia jutro. Życzcie nam dobrej nocy. Prawdopodobnie to jest koniec odcinka pierwszego, więc zostańcie z nami do końca tej serii Eurobajka Loverowi. JEDŹMY RAZEM. Smacznego, Ola!
Zupę trzeba szybko jeść, bo wystygnie.
Trochę nasz deszczyk złapał, ale jest zupa, jest flaga, jest Eurobajka!